Ufni w miłosierdzie Boże, polećmy Panu Bogu nasze modlitwy.
Módlmy się za Kościół Święty, aby docierał z orędziem Ewangelii do ludzi nieznających Chrystusa i pozostających objętymi na Jego miłość. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za ludzi cierpiących fizycznie oraz psychicznie, aby ufając Bogu umieli odnaleźć sens swojego położenia i doznali ulgi oraz pociechy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za ludzi walczących z Bogiem, aby Pan poruszył ich sumienie i otworzył zatwardziałe serca na dobrą nowinę o zbawieniu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dzieci, młodzież i wychowawców, aby kończący się tydzień wychowania przyniósł dobre owoce dla młodego pokolenia i jego opiekunów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, aby świadectwo miłości ukrzyżowanego nadawało sens naszym życiom, krzyżom i dodawało nadziei w trudnych momentach codzienności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dziękując za wszelkie dobro Panu Bogu, za plony, módlmy się o Jego błogosławieństwo, Jego łaski, zachowanie od wszelkich nieszczęść w naszych rodzinach, w naszej społeczności, naszej społeczności i zachowanie od klęsk elementarnych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich, którzy swoimi ofiarami, pracą, trudem e, wspierają to miejsce, troszczą się o jego piękno, o błogosławieństwo, potrzebne łaski. Także za tych wszystkich, którzy się tu modlą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin, za zmarłych, którzy się tu modlili na tym miejscu, w tej kaplicy, i za zmarłych funda- jej fundatorów. O chwałę nieba dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący Boże, przez krzyż Jezusa Chrystusa objawiłeś swoją miłość i łaskawość wobec ludzi. Przyjmij nasze modlitwy, które wznosimy, ufając Twojej dobroci. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Przy